Elo, zobaczcie, czy to wam nie przypomina czasem Jokera? A właśnie, w grudzień szukamy Jokera. Gdzie szukamy Jokera? W takich miejscach, gdzie on może występować. A gdzie ja się znalazłem? Czy znowu kolejny sen? Gdzie ja jestem? Cholera, że tu dużo takich elementów. Oczywiście pozdrawiam wszystkich serdecznie. Nie zapomnij suba kanału Elo Elo 3210 StarTV zawsze dla Was. A co tu widzimy? Niesamowite, gdzie ja jestem? Czy to sen, czy to jawa? Kto znajdzie, zapraszam do komentowania w komentarzach. Się okaże, czy to był sen, czy jawa, a może ktoś pojedzie na wycieczkę do Turcji. Elo Elo 3210 StarTV dla wszystkich. Szukamy dalej Jokera. Pamiętajcie jeszcze o konkursie Harley Davidson. Tu wam pokażę jeszcze odcisk niedźwiedziej łapy. Tutaj widzicie te trzy pazury. A tu też taką ciekawostkę. Za chwilę wam pokażę. Tu też jest to związane średnio z Jokerem. Pozdrawiam. Hej. Siema. A w grudniu jest, jak widzicie, ciepełko, wspaniale. Romantycznie i energetycznie. Hej!